Okej, witajcie ludzie, tu mówi Witak dwanaście, już w dwudziestym pierwszym odcinku zagrajmy w Gothic jeden, przepraszam, dźwięk mam tu wyłączony. Włączę go, tak. Tak, dźwięk jest. W poprzednim odcinku znaleźliśmy drugi kamień ogniskujący i udaliśmy się nauczyć em, zaawansowanej walki bronią dwuręczną i udamy się teraz do następnego kamienia ogniskującego, który znajduje się w kamiennej twierdzy. Tak. To jest gdzieś tam. Po drodze spotkamy kilka ogarów, potem będziemy mieć harpie, a to tam nie jest jakiś spoiler, że ja wam mówię, z kim będziemy walczyć. No i zaczniemy się nawet powoli zbliżać do końca gry. No chociaż jeszcze sporo przed nami oczywiście. Te ostatnie rozdziały są najdłuższe, szczególnie piąty. Bo szósty to już polega tylko na wyłącznie y, zabiciu głównego przeciwnika. O, jak to w zasadzie w każdej grze takiej typu właśnie R P G. No więc dobrze, idziemy tu, jak widzicie mamy takie wejście tam. Jest takie górka, no i tam musimy się udać. Jak już mówiłem, po drodze spotkałem parę potworków, ale nie są one zbyt wygórowani teraz dla nas. Musimy właśnie znaleźć sobie jakąś fajną broń dwuręczną, bo nie możemy cały czas walczyć takim, taką bronią. Dobra. Więc, no więc zabijemy te jaszczurki. One nie powinny dla nas żadnego kłopotu stawić. Nawet w takiej ilości, jak widzicie, zaczynamy na ciosa. Ale zawsze jakiś exp idzie. Tak, o, nawet sporo zadają. Chociaż nie wiem, chyba już mieliśmy jakieś... Tak, mieliśmy jakieś ubytki chyba. No ale to nam nic nie robimy, jak widzicie. No. A może sobie ten łuk zdejmę, bo na razie nam nie jest potrzebny. Chociaż nie wiem, czy w ogóle będzie, chociaż jak są tacy trudniejsi przeciwnicy, to warto mieć taki łuk. Tak tutaj sobie zjemy trochę może mięsa. I zregenerujemy, i zregenerujemy sobie trochę punktów many, bo będzie nam potrzebna właśnie w tym, jak już mówiłem. Kurde, nie to co trzeba, zjadłem. Dobrze. W każdej misji musimy użyć zwoju. Już użyliśmy zwoju zniszczenia właśnie ożywieńca. Z czwart-, runa jest z czwartego kręgu do tego. Tak wam powiem od razu. Zmniejszenia potwora.
O, jak widzicie, nawet dwa mamy ogary. O! Jak widzicie, w tej grze są spore bugi. Jak postać się cofa, to my jej nic nie robimy, chociaż ją uderzymy. W dwójce już tak nie ma. Ale też jest walka ciężka. Dwójka jest dużo trudniejsza niż jedynka. O, oj, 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 oj. A, daleko zapisałem. Oj, fail. To może jednak sobie łuk weźmiemy, tak to weźmiemy tylko jedną postać. A nawet mamy łuk założony, to nic się nie stanie. Tu zabijemy parę tych. Wiecie, zawsze przyda nam się więcej siły. Szczególnie właśnie w tych początkowych fazach gry, gdzie niektóre bronie będą potrzebowały stu siły. Znaczy jedna broń taka będzie. Najlepsza broń w grze dużo nie wymaga, nie powiem wam ile, żeby nie spoilerować. Ale dobra. Zapiszemy tutaj, na zagrajmy osiemnaście i ruszymy dalej na łowy. Jak widzicie, Bezi nie umie totalnie strzelać. Czy można go tego wyuczyć, ale to nie jest potrzebne. I nawet by chyba nawet trochę zawadzało. No bo zawsze jakieś ubytki w punktach, które mogliśmy by, by przeznaczyć na walkę wręcz, albo właśnie na walkę magiem, bo tu się ogólnie w Gothicu dwójce według mnie nie opłaca się inwestować w łuki. Na przykład w Gothicu ten, yy, na smoki łuk nie działa. To, to nie jest jakiś przyjemnie grać, a jak widzicie, sporo krwi mu się, krwi mu się ulało. Pijemy sobie po-, potiona, takiego potka. No. Więc teraz się szybko udamy. Tylko założymy nas bos-, boski młot. Dlaczego? Zaraz się dowiecie. Warto mieć młotek jakiś przy sobie. Tego młotku nie będę sprzedawał w ogóle. Widzicie, to jest golem mostowy. Znaczy są jeszcze kamienne, ale to jest mostowy. Którego możemy tylko pokonać za pomocą tego młotka. Znaczy nie tego konkretnie, tylko mówię za pomocą młota. To jest bardzo realistyczne, bo takiego to się... Takiemu to się nic nie zrobi, on jest ze skały w końcu. Ale miesza z tym. Tutaj jest nasz przyjaciel Lester.
Zbudź się. Niech śnio... Hej, co tu robisz?
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam magicznych artefaktów, zwanych kamieniami ogniskującymi.
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny jesteś.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać ich moc, by wysadzić w powietrze barierę i zwrócić nam wolność.
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale powiedz, Czemu ty tu przyszedłeś?
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę do górskiej fortecy. Wiesz, jest tam pewien dokument, który chciałbym odzyskać, ale taka wyprawa może się okazać bardzo niebezpieczna.
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
To jest podpowiedź do Gothica dwójki.
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia potrafi być bardzo przydatna.
Ten dokument, którego szukasz, co to jest?
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy, skąd kontrolował kopalnie i okoliczne tereny. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który poświadczał jego prawo do tych ziem. Zamierzam odnaleźć to pismo.
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz bariery, ten dokument nie będzie warty złamanego grosza.
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę. Wtedy ten kawałek papieru zapewni mi dostatnie życie na długie lata.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł. Prowadź. Pójdę za tobą.
No, no i tutaj trzeba uważać, żebym się nie zgubił. To jest niestety... W tych dwóch misjach było bardzo prosto, był teren dosyć otwarty. A tutaj już będzie budynek. Czy to jeszcze nie jest aż tak najgorzej? Gorzej będzie trochę później. Jak właśnie będziemy z Gornem, bo tam jest takie pewne miejsce, w którym bardzo ciężko w ogóle przejść. Takim będziemy chodzić po pniu, tyle wam powiem. W tym odcinku raczej tego nie zdołam zrobić. No. I mam zamiar nagrać jedną taką grę w weekendy. To jest chyba World of Tanks, tak. Zobaczę jeszcze, czy mi ta gra w ogóle pójdzie. O kurde, no. Ojej, nie mam tego. Pozwolę je zabić Lesterowi. Jeszcze nie mam ubranej mojej broni. Na nie najlepiej łuki wziąć. Widzicie, łuki się na nie doskonale sprawują. Jeszcze nie mam mojej broni założonej. Lester mi tu biega nad nią. No i zeszła. Właśnie one się tak czasami bugują, muszę mój krusz urok założyć. Tylko właśnie mają fajne nazwy tych broni. Ale miesza z tym. Zjedzmy coś.
A więc idziemy, musimy go pilnować. A on się łatwo zgubi. Nasz kamień ogniskujący jest tam na górze, ale nie będzie tak łatwo tam dostać.
Patrz, chyba miałeś rację co do tego kamienia ogniskującego.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący. Hmm, ale niełatwo go będzie dosięgnąć.
No. No i tutaj zapiszemy, chociaż już przed chwilą zapisywałem. Ale ja mam, wiecie, takie, już mówiłem o tym, że mam takie tyki, że ja zawsze grę zapisuję. Co chwilę. No to jest dosyć dobre w takich właśnie grach typu Gothic. No i dam wam radę, jeśli macie zamiar grać w Gothica. Nie róbcie sobie jednego save'a. Za nic na świecie jednego. Róbcie sobie parę, tak będzie lepiej, uwierzcie mi. Jakieś właśnie harpie. Nie są zbyt ładne i skrzeczą. Nie lubię właśnie tego miejsca. Bo tutaj te harpie tak skrzeczą cały czas. Niech Lester, chcę, żeby Lester za nim poszedł, ale coś się buntuje. Tak, dobra. Zapiszemy znowu. Widzicie, nie są zbyt potężne, ale jest tu sporo. I fajne jest chyba... Nie było w tego chyba w standardowym Gothicu, że się z nich krew lała. To chyba w tym modzie teksturpaku, który właśnie zainstalowałem, żeby urozmaicić grę, to było. Ale mniejsza z tym. Weszliśmy. Teraz trzeba będzie go pilnować ostro. Nieraz mi się zgubił w, w tych momentach. Tam nic pożytecznego raczej nie ma. To jest jakaś stara zbrojownia, a tu są tylko zardzewiałe rzeczy. Nawet nie ma co sprawdzać. O kurde. Lester, Lester, Lester. No. Żeby mi się zgubił. Zgubiłaby mi się jeszcze biedaczyna i musiał wczytywać. A póki co mi się nie chce wczytywać. No jak widzicie, te harpie zabić z łuku. Lester coś mi nie schodzi. No. A jak widzicie, nacelowałem już raz harpie. No. No. Wypiję sobie jakieś eliksirki. No, wezmę sobie jeden taki. Taki. Tak. Zapiszę. Tu.
No, więc teraz idziemy. Tutaj mamy ich sporo. Jest mój przyjaciel Lester. Tak, tą, ta skrzynia jest jedna z ważniejszych. Bo mamy zardzewiały klucz do skrzyni, która, no, tam jest ten dokument i pewien zwój, który nam umożliwi dostanie się do kamienia ogniskującego. Chociaż, no jaki to zwój, to zobaczycie. No i właśnie na ten moment mówiłem, żeby, że warto sobie mieć trochę więcej życia. No. Cofnę się trochę, niech nasz kolega się tym zajmie. Się będę głównie bronił. O kurde, przyskrzynili mnie. No, opsa, opsa. No i Lester niech się nimi trochę zajmie. A ja w ten czas trochę pouciekam. Tak. O, za zajęli się nim. To dobrze. Znaczy teraz zalam na niego całą robotę, ale... Ale no... Nie jesteśmy zbyt potężni, a on jest w końcu nieśmiertelny, to mógł, może trochę, wiecie, pozabijać. Jak widzicie, mamy eliksiry. Tego z-, warto zajrzeć w to miejsce. No i w Gothicu dwójce też tu zajrzyjcie. Znaczy tutaj jest dosyć potężni ludzie, znaczy potwory. Nie ludzie, tutaj ludzi nie ma. Niestety tutaj jak czytasz książki, to nic się nie dzieje, jak w Gothicu dwójce. No. Trochę się dalej oddalę, żeby on mi się gdzieś nie zgubił. No i idziemy dalej. Hop. No. No widzicie, tutaj będziemy tu niszczyć tą harpię z łuku. No i się właśnie ten łuk przydaje.
Pójdę rozejrzeć się na górze.
No, pójdzie się rozejrzeć na górze, a my możemy pójść przed nim oczywiście. Tutaj już nie ma różnicy, nie musimy go pilnować. To poczeka, aż my wejdziemy. I dopiero on tu wejdzie. No. No jak widzicie, on tu powinien zacząć wchodzić. Eee, nie wiem dlaczego z jakiegoś powodu nie schodzi. Więc my tu do niego zejdziemy.
Zbudź. Chodźmy.
No chodźmy. <laughs> Nie, nie chciał wejść na tą drabinę. We dwóch nie możemy niestety korzystać, tak to byśmy już tuż za nim weszli. No, po zrobieniu z tej twierdzy zakończę odcinek. To już za niedługo w zasadzie. Nie będę jakiś przeszukiwał. No. Yy,
Zbu... Chodźmy.
Eee, no, Lesterowi się coś dzieje. Spadł z drabiny i tam idzie. Mądre. Oby tam teraz weszedł bez problemu. No. No, a teraz my wchodzimy. Ale coś się spobugowało. Wow, mam nawet trzydzieści cztery F P S-y. O, trzydzieści. Uff. Nieźle. Naprawdę się nie spodziewałem. Ale już mi zeszło do dwudziestu jeden. No i tutaj mamy skrzynię, mamy taki mm, akt własności.
Zbudź.
Znalazłem.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne jako wyraz mojej wdzięczności. Przy ich pomocy uda ci się dotrzeć do kamienia. Zaczekam na ciebie przy...
No, oczywiście my nie musimy czekać. Wiecie, nie musimy tam się dostawać, bo mamy zaklęcie telekinezy, mam ich aż pięć, wow. No i kamień z górskiej fortecy. Nie rozumiem... Jak? <laughs> Ja go zebrałem. Jak widzicie, bugi w Gothicu są dosyć duże. No i nawet wow, nie mieliśmy żadnego ubytku w manie. Wow, bogi są niektóre bardzo dobre. Mm. Teraz trzeba poczekać, aż on zejdzie. Hmm, nie wiem dlaczego, ale bugi to bugi, nie ma się co zastanawiać. Wow. Lester jest strasznie szybki. Już tutaj. Yy, no.
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy. Chciałbym tu jeszcze trochę zostać, poczytać stare księgi.
Do następnego spotkania.
No i teraz się udamy do właśnie do magów wody, żeby z nim porozmawiać. No już tłumaczę, dlaczego potrzebujemy dziesięć, widzicie? Wymagana mana dziesięć, a standardowo ma się pięć, więc trzeba trochę w magię zainwestować, albo się nie dostanie właśnie tego, co się chce z górskiej fortecy.
Znalazłem kamień ogniskujący w górskiej fortecy.
Niesamowite. Mamy już cztery kamienie ogniskujące. Brakuje jeszcze tylko jednego. Oddałeś naszej społeczności nieocenione usługi. Jeśli uda ci się odnaleźć ostatni z kamieni, wkrótce będziemy znów na wolności. Widzę, że wykorzystałeś zwój teleportacyjny. Proszę, weź następny.
No.
Obyś wrócił.
Oczywiście to nie jest wszystko takie proste, jakby się wydawało. No przecież to wiadomo, w takich grach nic nie pójdzie po naszej myśli. Tak już jest.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No i odwiedzimy jeszcze szybko pewną osobę i zakończymy nasz odcinek. Nawet się wyrobiłem w czasie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie spodziewałem się tego, mogliśmy może nawet jeszcze trochę twierdzę przeszukać. Tu mamy wilka. On tu jest głównie, on tu głównie sprzedaje. No i handel.
Zajmuję.
Skupuję.
No. Mm, o nie, no ma tylko łuki, ej. To jest nie fair. Dobra.
To nie było zbyt mądre.
Tutaj pogadajmy jeszcze z Kronosem.
Myślałem, że to się lepiej się w nic nie pakować. Musisz uważać na to, co mówisz.
Poszukuję.
No, tutaj może ma coś.
Jeśli myślisz, że
On ma chyba sporo rudy, jeśli dobrze pamiętam.
To się już więcej nie mój problem.
E, nie ma żadnej rudy. On był tym strażnikiem rudy, a żadnej nie ma. To jest dziwne. No dobra. A to już zakończymy ten odcinek.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Minęło już jakieś dwadzieścia minut. No to...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tu mówi Witak dwanaście, to był już dwudziesty pierwszy odcinek Zagrajmy w Gothic. Już mamy cztery z pięciu kamieni, kamieni ogniskujących.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No i do zobaczenia.